Dzisiaj mamy poniedziałek, 29 września 2025 rok. W Psalmie 119, werset 94. Twoim jestem, wybaw mnie. Dzieje Apostolskie, 12 rozdział, 7 werset. Wtem zjawił się anioł pański i światłość zajaśniała w celi. Trąciwszy zaś Piotra w bok, obudził go, mówiąc: wstań prędko, i opadł łańcuch z jego rąk. Drodzy, dzisiaj Kościół wspomina anioły. Mamy dzisiaj dzień Archanioła Michała i wszystkich aniołów. I myślę, że dobrym miejscem do nagrania tego rozważania jest zakrystia Kościoła Świętej Trójcy w Warszawie. Mamy w zakrystii właśnie taki obraz. Archanioł Michał walczy z szatanem, z Lucyferem, z diabłem, z siłami zła. Ten obraz mi przypomina przede wszystkim o tym, że dobro zwycięża, że zło, choć silne, potężne, umięśnione, zostanie pokonane prędzej czy później. Anioły, w języku greckim angelos, posłańcy, to przede wszystkim postacie bardzo tajemnicze. Zwiastują w Nowym i w Starym Testamencie Boże Słowo. Są wręcz reprezentantami świata duchowego. Są bardzo tajemnicze i są bardzo różne. W Starym Testamencie i w Nowym Testamencie mamy serafów, cherubinów, aniołów, archaniołów. Wczesnochrześcijańska angelologia stworzyła bardzo dużo traktatów na temat tego, jak anioły się dzielą, jakiego są rodzaju i tak dalej. Dla zainteresowanych polecam zagłębienie się w tym temacie. Na YouTubie są dostępne wykłady profesor Kaliny Wojciechowskiej na temat aniołów w Biblii, w Starym i w Nowym Testamencie, a także na temat tak zwanej demonologii, czyli nauki o demonach. Chciałbym dzisiaj zastanowić się nad tymi dwoma fragmentami. Pierwszy z Psalmu 119, a drugi z Dziejów Apostolskich. Zacznijmy od tego z Psalmów. Twoim jestem, wybaw mnie. Jest to modlitwa człowieka, który jest w niedoli, ma jakiś problem, jest prześladowany. Jego wrogowie otoczyli go. Oto psalmista zwraca się do Boga, mówiąc: Twoim jestem, wybaw mnie.
Obraz Boga w Starym Testamencie był przede wszystkim związany z znanymi obrazami tamtych czasów. Bóg jawił się jako władca, jako król, a król bez wojska, bez zastępów to żaden król. Dlatego przedstawiali, najczęściej wyobrażali sobie Boga Jahwe w otoczeniu cherubinów, serafów, aniołów, wszyscy Hebrajczycy. Ale nie zawsze tak było. Oto Bóg Starego Testamentu w najstarszych tekstach biblijnych jest samotnym Bogiem, który jeden jest. Jam jest Pan Bóg, który cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Nie będziesz miał innych bogów obok mnie, mówi Dekalog. Dopiero później Hebrajczycy, autorzy Biblii, zaczęli wyobrażać sobie Boga w otoczeniu aniołów. W Nowym Testamencie ta angelologia już jest całkiem rozwinięta, ponieważ aniołowie zyskują nawet imiona, jak na przykład Archanioł Gabriel, Archanioł Michał albo apokryficzny Archanioł Rafael, który również i dzisiaj jest wspominany. Te teksty mówiące o aniołach, o ich interwencji, to tak naprawdę Boża interwencja w życiu apostołów, uczniów Jezusa, w życiu ludzi wierzących. Oto jest sytuacja, że Piotr jest w więzieniu, ale zjawia się anioł pański, który ratuje Piotra i Jana i wyprowadza ich z więzienia. Dzieje się trzęsienie ziemi, łańcuchy opadają, są wolni. Takimi bożymi posłańcami możemy być również i my. Też możemy być aniołami, niekoniecznie takimi jak z filmów czy z obrazków ze skrzydłami na plecach. Możemy być posłańcami, bożymi posłańcami, głosząc uwolnienie, głosząc dobrą nowinę. Każdy z nas może być takim aniołem dla drugiego człowieka. Hanna Hümer napisali razem z Walterem Huemerem takie słowa. Anioły są falami Bożej woli, są oddechem Ojca, pobraziem ludzkiej postaci Syna Człowieczego. Pod obraziem ludzkiej postaci Syna Człowieczego są wehikułem Ducha Świętego. Można powiedzieć, że anioły to postacie, które są bardzo, bardzo tajemnicze, ale też przecież tak niewiele różnią się od nas. Anioły jako postacie biblijne, jako postacie ze świata pomiędzy Bogiem a człowiekiem, często były ze sceptycyzmem traktowany. Istniał nurt w XIX wieku tak zwanej teologii liberalnej, która chciała usunąć wszystkie anioły, cuda z Ewangelii, argumentując, że są to pewne postacie mityczne. Ale nie udało się tego do końca dokonać, ponieważ te postaci występują i należą do kanonu chrześcijańskiej sztuki i kultury. W ten sposób to święto, które dzisiaj obchodzimy, jest również i dla nas przypomnieniem, że jako ewangelicy wierzymy w siły, które są ponad nami, siły, których nie jesteśmy w stanie pojąć, siły, które są ponad nami w sensie duchowym, ale też w sensie też takim irracjonalnym i fizycznym. Można powiedzieć, że są falami Bożej woli, a można powiedzieć też, że są naszymi obrońcami. Przecież jest taki fragment w Ewangelii, kiedy Jezus wskazuje na dzieci i mówi, że ich aniołowie oglądają twarz Ojca w niebie. Dlatego nie wolno pogardzać dziećmi, ponieważ one są w tym sensie przez te siły nadludzkie chronione. Nie wiem jak wy, ale ja mam problem z różnymi przejawami ludzkiej, takiej racjonalnej interpretacji Biblii, ponieważ nie wszystko da się racjonalnie zinterpretować i właśnie tym, czego się nie da tym racjonalnie zinterpretować, to właśnie te fragmenty mówiące o aniołach. To dzisiaj dzień Archanioła Michała, który zwyciężył zło. Zwyciężył zło przy pomocy dobra. Także i nas w ten sposób zachęca do tego, abyśmy zwyciężali zło, jakie jest w tym świecie, które też jest irracjonalne, które też wymyka nam się naszemu ludzkiemu zrozumieniu, a przecież jest w tym świecie. Abyśmy to zło pokonywali, tak jak mówi apostoł Paweł w liście do Rzymian w 12 rozdziale, dobrem zwyciężali. Amen. Dziękuję za dzisiaj i życzę błogosławionego dnia, dnia Archanioła Michała i wszystkich aniołów. Bądźcie aniołami dla innych, głosząc Słowo Boże i Ewangelię napotkanym ludziom.